Czy wiedziałeś, że pchła nie jest w stanie żywić się na człowieku? Może cię ugryźć, ale twoja krew po prostu jej nie pasuje. Najczęściej spotykane pchły, psia i kocia, to pasożyty wyspecjalizowane w swoich gospodarzach. Ich układ pokarmowy jest przystosowany do trawienia krwi zwierząt, a nie ludzi. Czasem jednak, gdy w pobliżu jest pies lub kot, pchła może przeskoczyć na człowieka. Taka pchła potrafi ugryźć, a ukąszenie jest bolesne i swędzące, ale pchła nie może na nas długo przetrwać. Nie potrafi się rozmnażać ani utrzymać przy życiu, karmiąc się naszą krwią, bo nie zawiera odpowiednich składników odżywczych, jakich potrzebuje do przeżycia. Dlatego po chwili taka zagubiona pchła po prostu zeskoczy i wróci do swojego prawdziwego gospodarza, czyli psa, kota albo innego futrzaka. Więc jeśli kiedyś jakaś pchła cię ugryzie, nie panikuj. Nie zamieszka na tobie, nie zostanie twoim pasożytem. Dla niej człowiek to tylko krótki przystanek i spora pomyłka.